Studio właśnie, które jest przedstawione na tej fotografii, to jest to studio, które tutaj przed sobą widzimy. I rzeczywiście przedstawia to zdjęcie emisję na żywo Pokrzyw nad Brdą, czyli tej słynnej audycji satyrycznej z czterdziestego szóstego roku, w której orkiestra Arnolda Rezlera, może nie w takim składzie symfonicznym, ale w jakimś tam składzie występuje i dyrygent na podeście, który akurat wtedy udało się wykombinować, czyli jakiejś tam skrzyni, stoi i dyryguje.
Ja przyjechałem do Bydgoszczy, kiedy wojna jeszcze trwała, bo przyjechałem, zdaje się, że w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Byłem tam skierowany przez ówczesną dyrekcję Polskiego Radia, która mieściła się w Lublinie, gdzie ja również byłem jako kierownik muzyczny w tym okresie tak zwanej pszczółki zatrudniony. Spotkałem się z gronem nielicznych ludzi, zapaleńców, do których ja się w tym czasie zaliczałem, którzyśmy włożyli wiele wysiłków w celu stworzenia rozgłośni w Bydgoszczy. Jeżeli bym miał wymienić ludzi, którymi tam spotkałem, no to był pierwszy dyrektor nieodżałany i pamięci, mój serdeczny przyjaciel Tadeusz Kański, znakomity aktor. Był tam również pan inżynier Wąsiak w tym czasie. No a reszta, którzy tam przybyli, to już w czasie mojego urzędowania i w organizowaniu personalnej grupy, która miała tą rozgłośnią zarządzać, brałem czynny udział.
Mama skrzypaczka, tata wiolonczelista i pani raczej wybrała drogę mamy.
Mama skrzypaczka i tam grała też, tak. Tak, znaczy o wyborze trudno powiedzieć, dlatego że nie pamiętam, żeby mnie ktoś pytał. Po prostu to była wszystkie, wszyscy wujkowie, cioci, no wszyscy grali, więc po prostu ja też grałam. To nie, był, nie było żadne. Dzisiaj to się pyta dzieci. Wtedy jakoś nie przypominam sobie takiego pytania.
Czy te wspomnienia pozostały? Czy tata już będąc w Niemczech, mieszkając z panią, wspominał te czasy radiowe?
Tak, tak, ale nie, też nie tak często, bo jednak jemu się nałożyło mnóstwo innych wspomnień. I, i był też zajęty instrumentacjami, które troszkę z mojej inicjatywy, żeby miał co robić, bo ojciec był zawsze człowiekiem pracy, instrumentował na użytek mojej klasy skrzypcowej, po prostu różne utwory, koncerty Mozarta na same skrzypce plus jedna wiolonczela, koncerty Haydna na wiolonczele i tak dalej. I on był tym, i przeróbki różne robił też, co zresztą robił przez całe życie. I tym był zajęty, plus spacery.
Czyli dobrze rozumiem, jeszcze wracając do tego pytania się dzieci o to, czy chcą grać na instrumencie, czy też nie. Czy gdyby pani zadano takie pytanie, to być może pani wybrałaby inny instrument, a być może w ogóle pani by nie.
Nie, nie, Nie wybrałabym nic innego, niczego innego.
Czyli to był dobry jednak wybór.
To był dobry wybór, z czego sobie nat- naturalnie zdałam sprawę trochę później, prawda? Dopiero jak już zaczęłam studiować chyba. Na pewno miałam przez bardzo długi czas wielki respekt do ojca. I ojciec był zasadniczy, rzadko, znaczy rzadko się odzywał, ale tak jak ja to wtedy nazywałam, że prawił kazania, prawda, tutaj praca, tu, tu, to, więc bardzo był zasadniczy był, ale ja ojca bardzo kochałam.
Zasadniczy.
No i starałam się, może nie dla niego, ale tak należało, to wypełniać te swoje zadania. I ojciec był tak zajęty, że myśmy nie rozmawiali w domu o tym, co on robił po prostu. On przychodził z jednej pracy, szedł potem uczyć, więc nasze drogi się powiedzmy mijały. Ja z ojcem się właściwie bardzo zbliżyłam dopiero jak do mnie przyjechał do Niemiec.
Człowiekiem był, nie ukrywam, że jakby pierwsze lata liceum, to ja byłem tam troszeczkę przestraszony, bo taką miał srogą minę, prawda, i, i się wydawało, że taki będzie, za, znaczy, był zasadniczy do momentu, w którym nie trzeba było być, no takim, jak to mówi się, ludzkim, ciepłym, prawda. Nigdy nie było sytuacji takiej, żebym ja się go naprawdę bał, prawda. No, mogę się pochwalić, że troszeczkę przesiąkłem tym sposobem pojmowania muzyki profesora Rezlera, bo sam też umiem opracować, umiem zinstrumentować, umiem, więc to nie bierze się dlatego tylko, że ja sobie to postanowiłem, tylko dlatego, że znalazłem przykład, że przecież, a gdzie profesor się uczył instrumentacji, a z innych partytur. No właśnie i to jest najlepsza nauka, bo te inne partytury, no to są pisane nie przez profesorów, nawet, prawda, dobrych profesorów, tylko są pisane przez wybitnych kompozytorów i dlatego tam się można nauczyć.